Cześć, jestem Kacper i wykończyłem mieszkanie z Loftful.
Czy takiego efektu finalnego się Pan spodziewał?
Bardzo podobał mi się projekt, który razem przygotowaliśmy i w zasadzie wyszło nawet lepiej niż na projekcie. Więc jestem bardzo zadowolony z finalnego efektu i niewiele bym zmienił.
Jakie były Pana największe obawy, które okazały się nieuzasadnione?
Nie miałem jakichś wielkich obaw, natomiast zgranie wszystkich detali um, stanowiło dla mnie niemałe wyzwanie. Bałem się, czy, czy wszystkie drobne rzeczy, które trzeba wykończyć w mieszkaniu, będą ze sobą współgrały i będą gotowe, ale okazało się, że wszystko jest gotowe do wejścia i do zamieszkania.
Dlaczego wybrał Pan właśnie Loftful?
Z jednej strony była to cena, z drugiej strony dobre podejście do klienta. Rozmawiałem z kilkoma firmami, ale Loftful poświęcił mi dużo uwagi, zorganizowaliśmy szybko spotkanie. Także to podejście było dla mnie bardzo ważne i, i zdecydowałem się. Byłem zadowolony z projektu i, i z obsługi.
Czy poleciłby Pan Loftful osobie, która nie jest przekonana do firm zajmujących się kompleksowym wykończeniem wnętrz?
Zdecydowanie tak. Przy wykończeniu mieszkania trzeba pomyśleć o tak wielu rzeczach. Koordynacja ekip, zamówienie materiałów. Ja osobiście do tego wszystkiego nie mam głowy i, i osoba, która pracuje na pełen etat, jeszcze ma wiele innych obowiązków, może mieć problem dokonać tego wszystkiego samemu. Jak dla mnie było to ogromne ułatwienie, w zasadzie nie musiałem się przejmować niczym. Kupiłem mieszkanie, zrobiliśmy projekt i wszedłem na gotowe. Jestem bardzo zadowolony z finalnego efektu i serdecznie polecam współpracę z Loftful. Wszystko przebiegło tak, jak sobie wymarzyłem i jestem bardzo zadowolony.